Dzień dobry, cześć i czołem, witajcie wszyscy przeserdecznie, Mekanik w kolejnym odcinku z Heroesików piątych Tribes of the East, oczywiście z angielskiego tak sobie zalecimy. Słuchajcie, e, rozpoczynamy e, ponownie sobie trzecią misję. To już jest przedostatnia misja, okej, myślałem, że będzie, że będzie pięć misji w tym, w tej kampanii.
Jeśli sprzątanie w domu zawsze zabierałoby tyle czasu, nigdy nie robiłbym niczego innego.
Dobra, nieważne. E, Weźmiemy sobie magazyn zasobów.
Cóż, czas zobaczyć, co z krasnoludami. Bez wątpienia byliby cennymi sojusznikami, ale sądząc
Kryształu, no dobra, daj mi to. E, Spoko. E, Dlaczego sobie to, słuchajcie, robimy drugi raz?
Czarodziej?
Już wam mówię i objaśnię. Tak, Wolfson, odejdź na bok. E, bo trzeba, słuchajcie, parę turek zjebałem. Właśnie, mamy łzę Aszy i ja zapomniałem, że ją mamy, więc stawiamy sobie od razu na dzień dobry łzę Aszy. I dzięki temu, słuchajcie, możemy mieć... E, oczywiście o pięć tysięcy nam zwiększa przychód, czyli mamy pięć i pół koła dziennie teraz. Zwiększa tygodniowy przyrost plus e, zwiększa siłę czarów broniącego się bohatera o sześć i obronę jednostek o sześć również. E, pozwala na korzystanie z run bez używania zasobów. Zajebiste. No ale po prostu trzeba było szybciej, wiecie, trzeba było dużo szybciej sobie złapać, yy, zbudować te łzę Aszy, nie? Okej, Ingwara tutaj mamy. Więc jeszcze raz sobie zbudujemy, słuchajcie, znaczy zrekrutujemy sobie nowych bohaterów. E, dawaj tutaj tego, Ingwara pierwszego, niech będzie. Podbijaj sobie do Zehirka. I zaraz tutaj z ciebie będziemy robić coś lepszego. Magia zniszczenia, spoko. E, Okej, odejdź. Mm, Mistrz błyskawic, bierz. Bierzmy sobie tę magię zniszczenia, ile się da. Dowodzenie też ci się przyda. E, talent magiczny też ci się przyda. Podstawowy atak też ci się przyda. Dobra, masz już wszystko fajne. Dawaj to, mm, dawaj to. Dajesz to. Lepsze dowodzenie niech będzie. Ekspercka obrona niech będzie. Eksperckie dowodzenie niech będzie. Ekspercki talent magiczny niech będzie. Ekspercka magia zniszczenia niech będzie. Zaawansowany atak niech będzie. Ekspercki atak niech będzie. Mistrz ognia niech będzie. Wybuch many. Eee, weźmy sobie ochronę. Regenerację many. Zapłon chyba jest całkiem dobry, nie? Mhm, to jest fajne. Eee, tajemny trening jak najbardziej, przyjemny. Dyplomacja to nie jest znajomość runów, ci dajmy, dobra. Jednego fajnego bohatera już mamy zrobionego. E, dajmy tego drugiego teraz, Branda, on chyba też ostatnio był, nie? W poprzednim odcinku, jeśli dobrze pamiętam. Podstawowy atak fajnie. Jakbyś magię światła jeszcze złapał, byłoby też, też całkiem wpyte. Ekspercka znajomość run fajnie, podstawowa obrona przydatna. Zaawansowany atak, magia światła, dobra, ty będziesz miał magię światła. Lepsza magia światła. Ekspert magia światła. Zaawansowana obrona, ekspercki atak. Magia zniszczenia. Szczęście. Lepsze szczęście. Lepsza zniszczenia. Ekspert zniszczenia. Ekspert szczęście. Ekspert obrona. Witalność. Fajna umiejętność.
Mm. Ciekawe. No daj tą formację obronną. Daj to. Mm, Mistrz Łask, dawaj. Yy, Mistrz Gniewu, fajne. I Mistrz Ognia też jest fajny. Daj mi Mistrz Gniewu. Okej. No i mamy dwóch fajnych bohaterów już na dzień dobry. To jest wpyte. Tak, tobie zostawiamy tę armikę, co masz. Idziemy na północ, słuchajcie, bo na północy ponoć znajduje się... Mm, na północy ponoć znajduje się drugi zamek krasnoludów, więc trzeba go czym prędzej, słuchajcie, zdobyć. Jak najbardziej. Jesteście w jednej grupie. dwadzieścia pięć punktów obrażeń, no spoko. czterysta osiem, pięćset czterdzieści, ładuj. Za jeden many. <clears throat> Całkiem wpyte. No i zabij. Cudownie. No Zekir jest samograjem, o tym już wspominałem w poprzedniej misji, że on będzie tutaj samograjem. No i bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, że tak jest, no bo kurwa, jaram się, że Zekir jest tak mocny. E, jeszcze pokaż mi tak, artefakty, jakie ty, panie Zekirze, posiadasz. Bo trochę ich posiadasz. Załóż sobie to, załóż sobie to. Daj mi Wulfstana. Tu mamy mentora, więc tym, tym, tym bardziej się opłaca właśnie to, żebyśmy mieli, yy, żebyśmy mieli, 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 słuchajcie, proszę ja was. A weź sobie czapkę. Why not w sumie, miej te morale. Yy, żebyśmy mieli czym szybciej, jak najszybciej garnizon, nie? Zdobyty. Boże, jaki garnizon, co ja gadam. Yy, jak najszybciej te łzaczy, żeby postawić, nie? Jedna która w plecy, wow, też zajebiście wygląda. A jedna która w plecy to jest już, słuchajcie, pięć koła w plecy, nie? Tam już byliśmy chyba dwie czy trzy tury nawet w plecki, więc no chyba nie ma sensu marnować czasu przez to. Tylko wiecie co, no trzeba, trzeba działać, trzeba zapierdalać, nie? Trzeba ile się da, tyle cash trzeba zdobywać. Dobra, idźmy jeszcze w tę mańkę, zwiedźmy, co tu się dzieje. A tu by się w sumie Wulfstan przydał, ja go muszę wycofać. Bo on mi tutaj będzie potrzebny, żebyśmy... Albo inaczej, wyczyść jeszcze to. Dziękuję. Wyczyść jeszcze to, panie Zehirze. I z tymi dwoma podstawowymi kopalniami to my możemy już sobie teraz śmigać na północ, właśnie zdobyć ten zamek. No i dzień dobry, rozpoczynamy dzień drugi. Gracz żółty wykonuje ruch, zobaczymy, co tu się jeszcze dalej dzieje. No, przyrost to my już mamy całkiem przyjemny, muszę przyznać. Śmigajmy. Opuszczona kopalnia też brzmi spoko. Porobimy sobie ją bez problemów. Zgarnij to. No i chodźmy tutaj trochę pozwiedzać, nie? Podejdź sobie tutaj. Weź tej many więcej trochę. O, tu widzę już niebezpieczny portal. Takie portale są bardzo niebezpieczne. Więc już się domyślam, co tu się będzie działo. Pewnie będzie sroga napierdalanka. Tam nie przejdziemy bez walki z wami. Okej, wysoki. No właśnie, kopalnia złota. Brzmi przyjemnie, nie? Dajesz tutaj. No ciebie porobimy? Powinniśmy, nie?
Super. Szkoda, że się nie dołączyli tak w sumie, no ale już trudno. Opuszczonej kopalni to jeszcze nie, bo to jest jeszcze, mamy jeszcze za małą armię na to. Okej, to w sumie ten biom jest bardzo mały. Więc w gruncie rzeczy zdobyć mm, szybko ten drugi zamek. No i z Zehirem jak najszybciej na powierzchnię wychodzimy sobie. Hmm. Jak najszybciej, słuchajcie, na powierzchnię. Tylko że jak on już wyjdzie na powierzchnię... Aha, nie, nikt inny nie może iść na powierzchnię. Okej, dobra. Właśnie, zobaczmy cele misji, co? Bo nie patrzyliśmy ich ostatnio. Dzisiaj też zapomniałem jak zwykle zerknąć sobie w nie. Gracz żółty wykonuje ruch. No, gracz żółty będzie miał tutaj niebezpiecznie blisko do nas, coś tak czuję. Wulstan nie może przestać walczyć. Okej. Zehir przeżyć. Hangwul musi przeżyć. Ciekawe. I Zehir musi odnaleźć krasnoludzkiego boga smoka. No dobra, spoko. Na razie to Zehir zajmie się tutaj opuszczoną kopalnią. Będzie mi niezmiernie miło, jak e, uporamy się tutaj z przeciwnikami, którzy stoją na naszej drodze. I wyjebemy im jakimś tutaj gradem meteorytów. No Armagedonem to może nie, bo to taki trochę overkill. Sam siebie zabiję, no ale grad meteorytów już tutaj jak najbardziej chyba powinien wystarczyć, nie? No, powiedzmy, że wystarczył. Te trzy zombiaki to już z łapki padną. Okej, dawaj dalej. Kopalnia złota? Rtęć, no niech będzie. Gdzie jest ten kurwa zamek? Chyba w tę stronę, nie? Wyzwanie. Ech, jakie to wyzwanie? Średni. Tak się po prostu na luzie z nim rozprawiliśmy. No i jeszcze drugą łzę aż trzeba zdobyć jak najszybciej, słuchajcie. Bo... Bo, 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 bo... Proszę ja was, będzie przydatna, nie? Ty się wycofuj do zamku, będziesz jeszcze zbierał armię. W sumie te śmieciarze też niech się wycofują tutaj do zamku. Też będą zbierać tej armię. Hmm, chodź do góry. Zbudujmy coś. Jak najbardziej. Kapłanów run możemy mieć. Okej, no i ty też tutaj śmigniesz się. Wulstan sobie wyczyścimy tutaj te reszty tych kopalenek małych, pomniejszych, żeby Wulstan też trochę łapał expa. No musi się też porozwijać trochę chłopaczyna. Na koniec misji tak jeszcze z Zehirem się do niego przejdziemy, żeby może złapał jakiegoś expa, nie? Powinno mu się coś tam udać jeszcze zdobyć. No mam nadzieję, że na cash nie będziemy narzekać, no bo mamy już, no od buta tak naprawdę Kapitol. Więc fajnie byłoby, żebyśmy faktycznie mieli tych pieniędzy całkiem sporo, żeby się nie musieli się przejmować o nic. Niczym się przejmować. Okej, jest was trochę. Ale to chyba nie będzie jakiś problem, szczególnie, że stanęliście perfekcyjnie, żeby was pierdolnąć gradem meteorytów. No dzień dobry. U! Okej. No to wbij się w ten sposób.
Jakiś wampiryzm ci, ci, ci trzeba tu zarzucić chyba, nie? Dawaj wampiryzm. Żebyś ty mi tutaj nie padł. Panie Rakshasa Maharaja Malala. I w kontrataku żebyś mi trochę zabierał, nie? A to nie jest jednostka żywa. Mmm. Mmm. Ale teraz możemy zrobić coś innego. Bo jesteś teraz nieumarłym. Więc jeśli cię wskrzesimy, to nic się złego nam nie powinno stać, nie? Jako już jesteś jednostką nie, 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 nie umarłą, nie? Dobra, rzuć sobie pośpiech. A Zehir to już tutaj gnoja wy-, wykończy piąstką gniewu, niech będzie. Czymkolwiek, nie? I zostajesz nam do końca bitwy, w sensie po bitwie nawet. Wychodzi na to, że zostajesz. Dokładnie, zostajesz, czyli to działa, zajebiście. No, czyli bez strat. No, to tam kwestia czasem trochę pomyśleć i wszystko działa, nie? Wszystko śmiga, aż, aż miło. Mm, wow, dwadzieścia kryształów. No ale mamy na dzień dobry, chyba wziąłem, tak, wziąłem magazyn za sobą, więc zajebiście. Yy, dobra, to będzie przydatne, ale jeszcze może nie teraz, ale na walkę jak najbardziej. Oj, moi awanturnicy ukochani, Jezu, jak cudownie, jak ja was lubię. Już zapomniałem, jak świetnie mi się grało tymi awanturnikami, słuchajcie. No już trochę nie graliśmy krasnoludami, muszę przyznać. Idzie, idzie zatęsknić za tym, nie? Idzie za tym naprawdę zatęsknić. E, co ty masz w armii? Harpunników, spoko, miejmy ich. Są fajni. W ogóle mamy wszystkie machiny wojenne, nice. E, tylko nie wiem, jak my stoimy z umiejętnością machin wojennych. Mam nadzieję, że wystarczająco, żeby, żeby spuszczać w pierdol, nie? Weźmy ich wszystkich. No, armia trochę rośnie. Awanturnicy to są pierwsi po prostu do zebrania strat, już widzę. Odejdź na bok. Zetkuj się. No i chodźmy tutaj, nie? Co to są? Żywiołki ziemi. Powinniśmy sobie dać radę raczej z wami, nie? No za dużo czarów to my nie mamy, ale spróbujmy was porobić. Wulstan sam w sobie jest całkiem spoko bohaterem, więc też raczej powinien sobie dawać z tym radę. Podejdź tutaj. Niski poziom. No też się powinno raczej udać, nie? Zaraz to zobaczymy. Spróbujemy może to zrobić. Kopalnia złota by się przydała. Nie martwilibyśmy się już w ogóle o hajs, tak mi się wydaje. Wtedy można faktycznie na spokojnie iść w rozwój jednostek, nie? Co my tu mamy? Cipy. Podejść tylko tutaj po expa. Jest tam dalej przejście, no coś jest, nie? I to wygląda, jakby to właśnie było coś krasnoludzkiego znowu. Aha, idziemy ewidentnie w krasnoludzkie rejony, dokładnie tak. Więc idziemy czym prędzej po drugi zamek. Eee, w Wulstanie, jeszcze tak, zanim ty w Wulstanie powalczysz. Hmm. Siareczki nam tutaj będzie brakować, tutaj nam będzie brakować, ale to jeszcze w tym tygodniu się uda to zrobić. Tak, w tym tygodniu się to jeszcze uda zrobić. To dawaj, więcej, więcej kapłanów. Zapiszmy gierkę. Eee, Zehir i Wulstan, tak powinienem chyba nazwać tego save'a, nie? Jak już jest ich dwójka tutaj, nawet czwórka, bo jeszcze tamtych też możemy policzyć. Superancko, bez strat. Dziękuję, panie komputerze. No i idźmy dalej. Co tu się, kurde, jeszcze znajduje, co? O, widzę żółtego. Widzę pana żółtego.
Czyli to będzie... Kim ty jesteś? Średni poziom, Helmar. A ty? Niski Inga. Kurwa, Inga mi zabrała tutaj rzeczy dobre. Zabij ją od razu. Dziękuję. I spróbujmy porobić tego Helmara. On wygląda na to, że jest całkiem mocnym bohaterem w takim razie. E, ale jeśli go teraz ukrócimy, no bo nie ma mocnej armii. Spierdziela. Mm, dzień dobry. Fajne rzeczy mamy na, na dzień dobry właśnie. Dobra. Jest pierwszy. To by było, że brak kontrataku, nie? Z tym był. No właśnie, dobra, wbij się w niego. Potracimy trochę, ale liczę na to, że uda się go... Uda się go jakoś gdzieś tutaj zabić, nie? Albo przynajmniej jak najwięcej jednostek mu unieszkodliwić. Szóstka, super, ze szczęściem, fajno, ty zwejtuj. Mhm, mamy trochę fajnych czarów, już to widzę, że mamy trochę fajnych czarów. Odświeżenie runów też była przydatne, pewnie się tym pobawimy. Kamienne kolce sto dwadzieścia tylko robią, to nie za wiele. Daj mi przyspieszenie grupowe. Ale on pewnie teraz ucieknie, nie? Tak znając życie, on pewnie teraz ucieknie. Dobra, ładuj w niego. U, mamy kontrolę nad balistą, fajnie, przyjemnie. Sieknij w niego. Dwa strzały? Czy trzy? Dwa strzały tylko. Nie ucieka. Wow. No to było bolesne, słuchajcie. Zabij go, cudownie. Nie ucieka, co ciekawe jeszcze, więc miło z jego strony. Ładuj w niego. Mhm. Zwejtuj. Daj to. Już więcej nie możemy zrobić na ten moment, ale jeszcze zwejtujmy tutaj. Musimy się ich pozbyć. Dawaj tego szału bojowego runę. Bijaj w niego. Okej, jeden padł, fajnie. Mm, dajmy sobie boską siłę. Masz kontratak? Tak, bo jeszcze nikt ci go nie zdjął. Wait, tu jeszcze.
Szału bojowego. Wbijasz. Cudownie. Ładuj. Mam nadzieję, że ta czwórka mi już... Dobra, okej. Stracił całą armię. My straciliśmy przy okazji sporo, yy, sporo surowców dobrych, ale on stracił całą armię, więc jest luz. Uciekł niestety, szkoda, ale przynajmniej wiemy, że gdzieś tutaj jest jego zamek, na to wychodzi, nie? Więc jest też git. Yy, a my tutaj idziemy po kolejny zamek, słuchajcie. Nie, nie potrzebujemy was. O, dzień dobry, pusty zamek stoi. Już jest nasz. No i tutaj trzeba będzie, oj, od pierwszego poziomu rozbudowywać go. No dobra, trudno. Zaraz tutaj przerzucimy sobie jakiegoś e, chłopa. Nie, możesz być ty. Przerzucimy ciebie tutaj. I ty będziesz zarządcą tego zamku, powiedzmy. <clears throat> Trzeba będzie tu szybko połapać, słuchajcie. E, a, bo ja tak sobie wyliczałem, wyliczałem i się zesrałem, tak? No właśnie, się zesrałem. Aczkolwiek jak dobrze pójdzie, to sobie pohandlujemy czymś i będziemy mieć jeszcze te pioruny w tym tygodniu. Byłoby zajebiście. W ogóle mam tutaj cały czas tylko Radę Miasta, nie? E, mamy strasznie niski przychód tutaj, no ale trudno. Coś za coś, nie? E, spróbujmy zapisać grę, bo walka z wami może nie być aż tak łatwa, jak mi się wydaje, że będzie. No na pewno bez strat. W ten sposób, niech będzie. Ty nie dolecisz pierwszą turę. Dolecisz, okej. A ty teraz dolecisz? Nie dolecisz. Um, ale to może zróbmy tak, na dzień dobry. Daj mi ten wampiryzm na niego. No i fajnie, że Zehirek jeszcze szybciej się tutaj pojawia. Ile ci hapsu zostało? U, mało. Skrzeszasz się. Trzech za dziewiętnaście obrażeń, spoko. Spoko, bardzo przyjemnie. Mm. Co by ci tutaj wrzucić na ryj, co? Może po prostu ci wyjebać czymś. No, całkiem sprawnie to zadziała. Nie chcę go odblokowywać. Chyba że cię po prostu zluzujemy trochę, co? O dwóch się zluzujemy? Tak to ja czwórkę zabijam, a tak żeby trzech zabić? Chyba nie ma nic takiego, nie? Żeby trzech zabić, bo ja nie chcę, ja nie chcę wszystkich zabijać, bo chcę, żeby oni go tam przytrzymali jeszcze. O, cudownie, trójkę zabijasz, to ładuj. Fajnie. No i ty się obsrałeś, ty też się teraz obsrałeś. Rakshas cię wjeżdża tutaj i cię po prostu zabija. Daj implozję, co? Już się go pozbędziemy. Tysiąc, no, tysiąc obrażeń raczej, raczej morduje, nie? Raczej nie pozostawia już żadnych zbędnych. Czekajcie chwilkę, jeszcze zrobię to, co, to, co zawsze robię. Jeszcze dzisiaj tego, słuchajcie, nie robiłem, co ciekawe. Ale już tak z zasady. Pyk, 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 cyk, cyk, cyk. Dzień dobry, jesteśmy. Weź to jeszcze przed końcem tygodnia. Panie jednak mieć zwiększony przyrost. Dajesz to, dajesz to, dajesz to. No i to jest w pytkę. Ło, jeszcze tutaj co mamy? Wojskowy posterunek fortecy, zajebiście, zróbmy to. Dobrze, że ruchu nam starczyło, nie? Bez strat. Bez strat, Rakszaski tutaj świetnie sobie poradzą w walce z wami. No, obsrałeś się.
Mm. Może Rakshasa przesuniemy w górę, to nie dojdzie do niego. Jest na to szansa, nie? Zabij. Jeden problem mniej. Smoczek do nas dojdzie? Oj, to dojdzie. Dobra, wleć w niego. A i tak dostajesz tarczy ogniowej, okej. Ale już teraz chyba tak, zamykamy temat. Super, tych Rakshasów jakbyśmy mieli jeszcze parę więcej, nie? To by było zajebiście, jakby się gdzieś ich udało złapać. No ale nie sądzę, żebyśmy mieli ich gdzie złapać, więc zapewne będziemy musieli się posiłkować armią e, tylko i wyłącznie mm, fortecy, nie? Teraz pytanie, czy ja chcę już wychodzić na powierzchnię? E, czy ja chcę jeszcze się z tym wstrzymać, nie? Walka z wami no jest poziom średni, ja tam w ogóle nie mogę dojść. Aha, bo jestem zablokowany teraz, bo tutaj ten mi stanął. No dobra, spoko. Coś w tym kierunku w takim razie. Nie traćmy ruchu. Ty leć tutaj. Chodź tu. Minus trzy do morale, ale aha, jest pusty, super. No to weźmy sobie tutaj plusik do morale. Moralie. Rtęć, kryształ, kryształ, złoto. Hmm, wszystko dalej tak samo wygląda w tych podziemiach. Jeszcze jakieś jedne, mm, jednego obeliska byśmy sobie złapali, to już chyba będę wiedział, nie? Co i jak. To już raczej będzie to wiadome wtedy. Ym, no dobra, brakuje nam niewiele. Boli mnie to, ale chyba, chyba jestem w stanie sobie na to pozwolić, nie? Taką mam nadzieję. A tutaj daj mi to. No i dzień dobry, kończymy tydzień z całkiem, z całkiem, powiem wam, solidnym bilansem. Z jakąś połową, jak nie więcej, mapy w podziemiach. Już wiem, po co tam rtęć była. Weźmy to. Dorzućmy ich sobie, miejmy koło dwudziestu tych rakszasków, słuchajcie. Parę razy to zrobimy. No cztery i pół koła, expa piechotą nie chodzi, ale parę razy to zrobimy, będziemy mieć armię, którą będziemy w stanie tutaj prawdopodobnie czyścić, słuchajcie, większość, większość, większość staków na tej mapie. O, dzień dobry, kolejny obelisk. A dziwnie tam poszedłeś. A, czyli on tutaj ma tylko portal. E, czyli on tutaj nie ma zamku. Okej, to jeszcze jest ciekawsza sprawa. No może was spróbujemy porobić, zobaczymy zaraz. Podejdź jeszcze tutaj. I śmigaj do zamku. A czy Zehir jest w stanie przejść obok ciebie? Czy nie? Jesteś, dobra, śmigaj się tam w takim razie. No dobra, armia rośnie, to jest dobrze. Armia rośnie nam bez zamku nawet, więc to też jest całkiem ciekawe. Eee, placówka strażnica będzie przydatna, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze chwilę się z tym wstrzymamy. Póki nas inaczej, póki nas nie atakuje ten głąb, no to możemy się powstrzymać z tym, nie? Dobra, teraz pójdźmy też tutaj kawałek w W gospodarkę, łapmy tego cashu jak najwięcej. Tak, um, Kapitol cztery tysiące plus cztery to będzie osiem, czyli jesteśmy w stanie mieć trzynaście, tak, trzynaście koła z samych zamków. Ej, w sumie zajebiście dużo, nie? Tutaj jeszcze trzeba będzie podejść wszystkimi bohaterami. No i teraz pytanie. No, a tu jest jeszcze obóz najemników, no to ja tutaj się muszę przebić i tak. To ja się tutaj muszę przebić, bo jak z Ehirem już nie będę wracał, przynajmniej nie prędko będę wracał, to przynajmniej sobie, wiecie, musimy jak najwięcej na, na do widzenia sobie nazbierać tutaj tych statystyk wszystkich, a widzę, że ich trochę jest, więc, więc nie ma się co ociągać z tym. Zastrzel ją. Super. Ile ty mi zadasz obrażeń? siedemnaście punktów? E, serio? Rakshas tu wjedzie, to was zabije. Z dziesięć Rakshasów, słuchajcie, to jest moc, której wy nie powstrzymacie. No. No i z czym do ludzi, kurwa, z czym do ludzi? Frajerze. Teraz mnie tak wkurwiliście, że skończymy z wami w sposób następujący. Dziękuję. Chipy dead. Chipy is dead. Ok, tysiąc osiemset expa nie za dużo. Trochę cashu, spoko. Tutaj zostawimy sobie to już dla innych naszych bohaterów. Tarcza krasnoludzka, spoko. A ja mam coś z zestawu tego krasnoludzkiego, nie? Mam. Skolny obelisk, okej. Tutaj byliśmy? Byliśmy w końcu, dobra, odwiedziłem. Czyli wychodzi na to, że chyba z Ehirkiem już możemy powoli się kierować do opuszczenia tej, tej, tych podziemi, nie? Czy ja chcę z wami jeszcze spróbować walkę na do widzenia? Spróbujmy może. Niech wam będzie, że zawalczymy. No, no w ciul, o Jezus, to dobra, to się nie opłaca grać. Tego się kuźwa, nie, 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 nie z tą armią. To już widzę, że nie. Może w dwóch stakach jeszcze, jakbyśmy mieli lepszą gotowość bojową, żebyśmy byli przed nimi. Hmm, może jeszcze. To też będzie ciężkie, ale spróbujmy. A, to i tak musimy... Co za debil, ja pierdolę. No dobra, to wróćmy po armię w takim razie. No co mamy innego do zrobienia? Mamy jeszcze drugą część mapy do wyczyszczenia, wyczyszczenia, panie Wulstanie. A pan tutaj mi musisz expów dużo nałapać, nie? Ja potrzebuję, żebyś był kurwa zajebistym bohaterem, panie Wulstanie. Mm, no tutaj zbieramy cały czas na smoki, to mi brakuje surowców przede wszystkim, no siarki to my nie mamy, nie? Więc tam raczej o resztę rzeczy, szósty poziom potrzebujemy, lol. Dajesz to, gildię magów, to sobie będziemy, nie, będziemy musieli chyba, żeby mieć mm, kapłanów runicznych, będziemy musieli sobie chyba kaplicę z runami, z, run, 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 run zrobić, nie?
Kapliczkę runiczną, o właśnie, tak się to powinno nazywać. Z tamtego, a w sumie nie, nie ściągaj nic z tamtego zamku. I sobie zostawiamy to, co mamy, dobra, jest git. Dajmy turkę. No i co? No i chyba z Zehirem będziemy się kierować ku wyjściu, nie? Inaczej, z Zehirem chyba możemy wrócić w każdej chwili sobie. Zresztą Zehir ma tam portal, nie? No ma tam portal, więc z Zehirem będziemy sobie mogli chyba wrócić w każdej chwili e, tutaj do podziemi w razie W, żeby uzupełnić armię czy coś takiego, więc nie powinniśmy się o to zamartwiać. Dzień dobry, kapitol mamy osiem tysięcy, czyli no mniej niż zwykle. Więc zajebiście, tak, zrób kapliczkę runiczną. Na ten moment przyrostu mamy dziesięć koła, jak na drugi tydzień. Całkiem wpytę, nie? Całkiem wpytę przyrost. Eee, I trzeba złapać jak najszybciej kopalnię siarki, bo bez siarki ja smoków nie zrobię, a bez smoków to jeszcze mogę, słuchajcie, obsrać na rzadko, nie? Oj, dawaj berserków. I którzy tutaj byli lepsi? Ci byli lepsi. Z szarżą tą berserkera, nie? Mm, dajesz was. Kup wszystko. No, hajs to mam nadzieję, że się w tej misji nie będziemy musieli wreszcie martwić. Bo tutaj już od samego początku mamy fajną i naprawdę przyjemną sytuację. Pod tym względem. Dobra, tutaj mamy mumię. Mumie są do naklepania. A gdzie jest kopalnia siarki? Duchy. A, jak ja nie lubię duchów. Jak ja, słuchajcie, nie lubię duchów. No dobra, zbierz sobie to, panie Zehirze. Tutaj też byliśmy, byliśmy. No i chodź tutaj, zobaczymy, co nam powiedzą, bo tutaj ewidentnie coś tam chcą powiedzieć te hydry. E, zanim je rozpierdolimy w drobny pył. Czego nam brakuje? Drewna nam teraz brakuje, co ciekawe, nie? No, zanim tam pójdziesz, to w sumie jeszcze zrób to po drodze. Bo nie chcę się tam już cofać Wulfstanem. No i powiedzcie mi coś. A, nic nie mówicie, okej, czyli z wami jest po prostu walka. E, no dobra. No dobra. To zawalczymy. Nie, no gdzie tutaj Gina chcesz tracić? To Armagedon jakiś poleci i tyle, nie? W sumie, ej, dać Zehirowi smoka i pierdolnąć Armagedon. No, brzmi ciekawie, nie? Brzmi sympatycznie. Ładuj tam. Łubu-dubu. Fajno, pośpiech sobie wrzuć. Dobra, obsrasz się, obsrasz się. No i ty też się obsrasz. No, obsrasz się. E, pięćset czterdzieści robi grad meteorytów, a ile kulka ognia? A tyle samo. A kulka ognia ma szybszą animację. Dawaj kulkę ognia. A jeszcze powiedzmy krąg zimy czterysta osiem, ok, czyli dużo mniej. No to dawaj, ładuj w nich tam. Supi. E, teraz tak ty na mnie dojdziesz? Nie dojdziesz, więc zabij go. Fajno. No i chodź tu. Kulka ognia jeszcze raz. Kulka ognia. Ładuj. Super.
Eee, dobra, zabiją już. Super. Trzy koła expa, buty szerokiej drogi mogą się przydać najwyraźniej, skoro mamy je tutaj, dostajemy je od twórców, no to najwyraźniej mogą się nam do czegoś przydać. Okej, niech będą, nie będę narzekał. Yy, no i cały czas siarki nam brakuje, nie? Więc no, na siarkę będę narzekał teraz. Idziemy sobie teraz właśnie po kopalni siarki, żeby nie było. No, dawaj magazyn zasobów. Też będzie przydatny. No i moi kochani, na ten moment chyba sobie możemy zakończyć. Yy, w następnym odcinku już sobie wyjdziemy na powierzchnię, gdzie na razie jest ciemność, ale odkryjemy sobie tę mgłę wojny i będziemy wiedzieć, co się dzieje. Póki co dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się standardowo jutro. Do zobaczenia, cześć, na razie.